No i czas na ten nojwŏżniyjszy mōmynt. Jan Karpiel Bułecka z nami i bydziemy se ukwalować ô tym, jak wyglōndŏ życie bez ciotki Bułeckuli. Jakbyś tak powiedzioł tak na samym poczōntku, upłynyły już 2 roki? Kielo to czasu?
Trzeci rok.
Trzeci rok terŏz, tak? To było w czerwcu 20...
8.
8 czerwca.
Dokładnie. Umarła w ten dzień, co jej chrzestna matka, ciotka Ryculowa Regina, i leżą obie w jednym grobie.
I jak wspominŏsz ten mōmynt, Jasiu?
No, to był dla nas wielki, na to my byli w ogóle w żaden sposób nieprzygotowani, bo ona była do końca była pełna życia i choć ją tam nogi bolały, wiesz, kręgosłup i tak dalej, bo ona miała taką naturę, że jak ją co bolało, to tak z autem na warsztat i robić, bo ona nie wierzyła w to, że nie ma takiej chorości ani takiej, co by się nie dało naprawić, nie? No to tak, to se spiyrwy miała biodro zrobione, potem kolano, a potem jak się przez te roki do tego, że noga była trochę jedna przez to ciut, ciut krótsza, bo to jak to biodro naprawili, no to trzeba znowu cały ten, wiesz, organizm stanął równo i zaczyna zaś co innego, zaczął kręgosłup boleć. No i ale ona była twarda. Ona się co dzień gimnastykowała, co dzień brała kulę i chodziła. Chodziła po ogrodzie, chodziła dalej w Lipki. No ale wiesz, to było centrum. Ona nigdy nie była sama. Ani 5 minut, bo od świtu tu było już kumosek. Ale ten dzień był dla nas niezwykle trudny, bo ona po prostu położyła się spać, dzwoniła do mnie jeszcze o 9 wieczór w sobotę. 27 to było, nie? Była u niej pani doktorka Buńdowo z Nowego Targu, Krysia. Wtedy się ten COVID zaczynał, nie? My, nic nam jeszcze żadnemu nie było. Pamiętam, to była sobota, tak jak gadam, przedtem była na pogrzebie swojej koleżanki, pani tu jednej ze Zakopanego. I wróciła się z tego pogrzebu, legła se chwilę, bo ona rada se drzymła, jak miała jaki kłopot, to ona poszła spać, <laughs> miała taką naturę. I jak wlŏz wtedy, to siedziała na pościeli, bo obudzona, gŏdŏ, że przyjedzie do niej pani Buńdowo, ona się musi wyrychtować. Potem Zmieniła garderobę, siadła na rower, <laughs> tak do drzwi. Ale już na tym rowerze nie widział, ino Hania. Mało, znaczy się siostrzenica moja. Zdjęcie jej nawet jeszcze zrobiła jako na tym, jak se tam kręci. No i wieczór około 9 dzwoni do mnie: „Kaj jŏ taką dobrą herbatę kupił?” No bo dopiero wtedy, jak tą herbatę poczęstowała panią Buńdową i pani Buńdowa pochwaliła, co to za dobra herbata jest. <laughs> Angielska. To mama uwierzyła w herbatę, bo tak to herbata ta Leobro siedziała, wiesz, a piła tam taką, to się nazywa minutka, to tak jakbyś ze siworu naparzył, no, takie to było, no ale i no to jak ona: „Mamo, w Krakowie my kupili tego”. No i fajnie, coś im jeszcze z tą panią Buńdową ugadali przez telefon. No i cześć. A rano, bracie, jest chyba koło 7 telefon. I jak jest tak rano telefon, to są ino dwie możliwości. Albo Halina z Ameryki, moja siostra, to bo wtedy u was jest noc, albo się co stało.
I przysło to, że się coś...
Na szczęście, że coś się stało. No i właśnie.
I fto to zadzwonił i jak to się...
Tu spała z nią Hania. Młodo, bo my spali na zmianę. Tu na górze.
Zawsze ktoś był z nią.
No, bo ktoś był z nią. Bo ale ona wstała o 6 rano, odkręcała zōmek, wiesz, do łazienki, jak tego, to już podkładała pod blachy, jak trzeba było polić. No, a wiesz, dziewczę młode, no to ma spanie dobre. Hanka, siostra, przychodzi właśnie, no to musiało być po 7 chyba godzinie. I a drzwi zaparte, nie? I pikło ją, w końcu obudziła Hanię chyba telefonem, nie wiem. Hania otworzyła drzwi, wchodzą do, no mama śpi fajnie, widno tam na pościeli, bo to na dole na tym, przy kuchni pokoju. No i ona se tam, że śpi, tam, wiesz, wygląda noga spod kołdry, zabierają się śniadanie robić, ale coś ta noga za bardzo tak, no, spokojnie nie rusza się, nie? No i patrzy na, a mama nie bez męki, bez wielkich bóli, bez tego, po prostu się nie obudziła.
Więc to jest wielka, wielka u Boga Zasługa i łaska, Że nie trzeba cierpieć, być.
łaska. Łaska. W jakim wieku była wtedy mama?
No, by miałaby już 87 w grudniu.
Piękny, piękny wiek.
No, to pół roku.
Wiemy, że jeździła jeszcze na nartach, jeszcze w zupełnej dobrej kondycji.
Na nartach jeździła no, dokąd jej już tak dobrze ten kręgosłup już nie bolał, ale i te nogi nie bolały, ale dokąd mogła, to narty. To.
Gadają ô niej, że nie było imprezy, wydarzenia w Zakopanem, żeby ciotka Bułeckula nie była uczestnikiem i honorowym gościem.
No tak, no to byś widzieć, wiele tu jest zdjęć z tych. No, ja to gadam tak, że mama na swoje czasy, no, to była tak jak sama wtedy <laughs> jest dla Chałubińskiego i dla Sienkiewicza, i dla wielkich tamtych Polaków, to mama była tak na swoje czasy. Przecież ona, kiedy tam siedziała jeszcze na Kasprusiach, no, pod Lipkami w tamtej chałupie, to którą zlegowała siostrze Hance, no to ona, to tam, chłopie, wiesz, wielcy tego świata, aktorzy, ministrowie, pani Zosiu, nie, gdziekolwiek, ale u pani, pod strzechą, w skrytce.
Żeby ino być, żeby...
Nie, wiesz, nie było przecież pokoi z łazienkami ani nic, bo tam tych pŏrã pokoi no i łazienka, ale wiesz, nie jeździło się też i za granicę, ale bo to była atmosfera w chałupie. Była niesamowita. Ona nikomu nie kazała butów się zrzucać, rozumiesz, przed drzwiami albo przed bramką, ani płacić za wodę, <laughs> i nigdy nie ją cierci brali, no bo się trafi taki, nie? Że nie bardzo ci pasuje, ale ona <laughs> zawsze miała taką minę, <laughs> jaką, wiesz, no.
Uśmiechniętą, wesołą.
No i co, no, z tych wielkich tego świata wtedy takie nazwiska, Jeremi Przybora, pani z Teleecha, pani Dziedzic Irena, Ta, aktorzy, wielkim stałym klientem to był, bracie, pan Ignacy Machowski, bo jak kręcili Lenin w Polsce w 60., nie wiem, w którym roku, to cała ekipa już spała tam u mamy, nie?
Irena Dziedzic.
W tamtej chałupie wtedy. No i aktor główny, co on, biedok, zawsze tego Lenina musiał grać, bo był do niego podobny. I potem Ignacy Machowski co poniedziałek przyjeżdżał do nas, wiesz, ja był chłopcem, ale się że co żonę co poniedziałek inną.
Bo w poniedziałek nie było, wiesz co, w tej, no, w teatrze tego, to se przyjechali w niedzielę w nocy, Pewnie po spektaklu albo tego, no.
Wiem.
Przepraszam, panie, bardzo zacny człowiek, wspaniały. Potem bardziej, a najfajniejszy klient to był Władysław, czekaj, jak mu to było, Kowalski, czy jak mu było na imię, co odgrywał tego, a kargul, a podejdź no do płota, od Pawloka, nie?
Tak.
To człowieku, on jak przyjechał tam, to nigdy nie chodził ani na pole, ani na narty, ani na spacery, ani w hole. Tam jego żona i syn, a on został z kucharkami w kuchni i wynaprawiał krany, chłopie, jak to było, to był wspaniały, wspaniały klient. No, także, bo ja nie gadam już nawet o takich już, o prezenterach telewizji, chłopie, no pani, patrz, widzisz, w tej głowie to już jest, dziury się robią. Pani właścicielka, potem właściciele telewizji TVN, pierwsze Wisła, potem TVN, pani Bożena Walter, nie? Była prezenterką Telewizji Polskiej. No i jej mąż też, no, to pracował w telewizji, podał, ale przeważnie ona przyjeżdżała. No i ale chłopie, nie będę ci...
Tak powiedzieć, Jasiu, to jakby tak ktoś mioł w tym czasie mógł tu utrwalać, to można by nawet trylogię stworzyć z tych ludzi i gości, co się przewinęli przez tę chałupę.
Nie, nie trylogię, no chłopie, by się septologię albo achtologię.
Patrzej, polewało nam, polewało nam, w tej chwili chmury idą w górę, ta aura się zmienia tutaj z minuty na minutę, a macie przepiękny plac. Jest tu z widokiem na Giewont. Znajdujemy się w, to jest, jako to jest część Zakopanego?
To jest najstarsza część Zakopanego, bo to jest zaplecze ulicy Kościeliskiej. Wieś Zakopane, można powiedzieć. To były tu kiedyś te grunta, co to mama kupiła tą młakę, bo to widzisz, jaką młaka, do dziś dnia patrz, co się tam dzieje. Kiedyś kręcili program, to zjeździli, jeszcze nie zarosło. Tą młakę kupiła od Rojki Sperkowskiej. I pierwsze postawiła ten, tu ka siedzimy w tej chwili. I to było postawione tak, że wiesz, wlezą, kiełbasę se zagrzeją, herbatę wypiją, bo wyciąg.
Tu jest wyciąg, no, bo tu jest wyciąg.
Wyciąg równo.
I ten wyciąg jest na waszym polu?
Tak.
Na całym waszym polu. A przestało loć. Myślę, że by my sobie mogli wejść na pole, trochę byś mi opowiedział tutaj o tym krajobrazie.
No,
pōdź, wejdziemy na pole.